Krótko i na temat. I pamiętajcie o 11. przykazaniu. Nie bądźmy obojętni, bo to jest zło, które jak opanuje Polskę, to koniec z narodem.
To jest po prostu nienormalne, że my żeśmy uwierzyli, że się nic nie da zmienić. Będziemy narzekać i nie wykorzystamy tak wspaniałej szansy. Ja wiem jedno, to już się stało. I Szymon zrobi z tym ruchem wielką rzecz.
Facet, który w gruncie rzeczy, można powiedzieć, w 90% odczuwa to samo, co ja odczuwam jako obywatel. I za to jestem mu wdzięczny właśnie, że zaczął wprowadzać do polityki rzeczy, o których się wcześniej nie mówiło. Zielona Polska, prawa dziecka, prawa ludzi wykluczonych, prawa niepełnosprawnych.
Wyłoniła się możliwość wybrania prezydenta spoza układu, bezpartyjnego. Nie można takiej okazji zmarnować. Na jego fundację Dobrej Fabryki na dzieci w Afryce, w Kongu przez 2 lata systematycznie wpłacam środki pieniężne po to, ażeby mógł ratować życie i zdrowie tych dzieci, do czego się zobowiązał.
Też głosujesz, nie? Oskar, jakbyś mógł, tobyś głosował.
Jedyna szansa, moi drodzy, bo jak nie te wybory, no to kiedy? Jak nie my, to kto?